Różnego rodzaju media doszukują się wpadek kandydatów na prezydentów, burmistrzów, wójtów i tak oto Gazeta Wyborcza dopatrzyła się również wpadki, pseudo-wpadki naszego komitetu i mojej osoby jako kandydata na prezydenta miasta Wrocławia. Ten punkt naszego programu zakłada rower dla każdego mieszkańca miasta Wrocławia. Gazeta drwi z tego pomysłu. Jest to projekt na miarę XXI wieku. Wychodzimy ze swojego miejsca zamieszkania i przed naszym domem jest parking. Na tym parkingu stoją wszelkiego rodzaju jednoślady. Możemy wziąć sobie taki jeden pojazd i tym pojazdem przemieścić się w różnym celu. Możemy odwiedzić bar, możemy odwiedzić kino lub na zwykły spacer. Jedziemy do docelowego miejsca, tam zostawiamy ten pojazd i na przykład po seansie kinowym wracamy, bierzemy ten sam pojazd lub inny, który znajduje się na tym samym parkingu. Czy to jest możliwe? Autorzy artykułu zakładają, że nie. Może autorom artykułu nie mieści się po prostu w głowie taki pomysł. Na świecie, w Europie istnieją już miasta, które są bardzo przyjazne komunikacji rowerowej. Na przykład Kopenhaga. My jako miasto sfinansowalibyśmy cały projekt, który jest naprawdę bardzo tani. Rower dla każdego mieszkańca miasta jest w zasięgu ręki. Otóż wyprodukowanie takiego roweru przy ilości 100 tysięcy sztuk może kosztować maksymalnie 300 zł, nie więcej. I to daje nam kwotę 30 milionów złotych. I teraz uwaga, strona internetowa promująca Dolny Śląsk kosztowała 66 milionów złotych. Czy nasz projekt jest drogi? Nie. Zbudować całą infrastrukturę, tanie parkingi, serwisy, będzie nas to kosztowało około 50 milionów złotych. Wpływy z reklam umieszczane na rowerach zredukują nam koszty całego pomysłu. Czy kradzież takiego roweru byłaby opłacalna? Oczywiście nie. Rower byłby bardzo tani, specyficzny, o odpowiednich parametrach, więc złodziej nie miałby żadnego w tym interesu. Zdawać by się mogło, że nasz pomysł jest nierealny, że jest śmieszny i absurdalny. I tak zapewne wydawało się redaktorom z gazety.pl. Natomiast to, co Państwu przedstawiłem, świadczy, że ten pomysł jest na wyciągnięcie ręki, jest możliwy do zrealizowania przy niewielkim nakładzie finansowym. Oprócz tego mamy wiele innych pomysłów, które mogą usprawnić miasto, mogą uleczyć to miasto. Samofinansująca się bezpłatna komunikacja, darmowe obiady dla każdego dziecka w każdej szkole, internetowe centrum mieszkańca, nauka jako praca, Oparty na polskim kapitale Dziennik Wrocławski. I to wszystko może spiąć bank miejski, bank municypalny. Czy możemy tego dokonać? Oczywiście, że możemy. Możesz tego dokonać ty, ja, Solidarność Walcząca. Wszyscy razem, wspólnie możemy to zrealizować. Jest jedno ale. Musimy powiedzieć stop. Stop arogancji władzy, której przykładem jest incydent z Wyspy Piaskowej, załatwiony w bardzo nieładny sposób. My proponujemy całkiem coś innego. Proponujemy solidarny Wrocław, proponujemy władzę jako służbę dla społeczeństwa i możemy tego dokonać. Tylko musisz pójść na wybory. Stop piratom drogowym.